W tym resorcie jeszcze nigdy nie powstał akt prawny, który by nie pogwałcił zasad dobrej legislacji i tworzenia prawa. Ja to mówię z pełną odpowiedzialnością. Natomiast to, w jaki sposób powstawała ustawa refundacyjna, jest tego chyba takim koronnym i najgorszym przykładem. A dlaczego? Ponieważ przy tworzeniu prawa najpierw definiuje się problem, czy jest jakiś problem. I teraz to, co pan powiedział, nie było oceny skutków regulacji, która już jakby z jej, z tego, z tego raportu, z, te, z tej, z tej oceny powinno wynikać, czy my ten problem zdefiniowany rozwiązujemy z mechanizmami legislacyjnymi, czy nielegislacyjnymi, bo tak też możemy zrobić. Nic takiego nie zostało zrobione. I teraz co? Powstała ustawa, która po pierwsze ogranicza swobody działalności gospodarczej, czyli, czyli wpłynęła negatywnie na działalność gospodarczą, czyli na sytuację przedsiębiorców i wpłynęła negatywnie na sytuację obywateli, czyli pacjentów, również tych przedsiębiorców, bo wszyscy jesteśmy pacjentami. I teraz, i to też trzeba podkreślać na każdym kroku, nie ma taki rząd możliwości, żeby wprowadzać akt prawny pogarszający sytuację przedsiębiorców, obywateli, jeżeli nie przyświeca temu, jakieś nie przyświecają wartości wyższe. Jeżeli chodzi o tę ustawę, nie było żadnych wartości wyższych, a oszczędności, ja już ja, ja się trzęsę, jak się mówi oszczędności, bo To, to, bo jakie oszczędności?
To nie są żadne oszczędności.
Y, oszczędności, że nikt nie powiedział, czy te oszczędności wynikają z tego, że y, zastraszeni lekarze wypisywali antybiotyki na sto procent przez jakiś okres. Y, Czy z tych oszczędności pokryto wzrost hospitalizacji, bo są wyniki, wyniki I M S u, że wprowadzenie ustawy wpłynęło niestety negatywnie i, i jest wzrost hospitalizacji, więc gdzieś e, powinno być jakieś równanie z jakimś wynikiem, czy co to są za oszczędności. Ale to jakby, jakby odeszłam od tematu. Nie było żadnej wartości wyższej. Nie było zwiększenia dostępu pacjenta do terapii, nie wiem, jakiejś zagrożenia zdrowia i życia obywateli, epidemii, nie, nie wiem, co, co mogłoby być tu wartością wyższą. Okazało się, że wartość wyższa została zdefiniowana, powiedzmy to sobie uczciwie, jako właśnie dodatkowe pieniądze, nie oszczędności w N F Z. Jest to w państwie prawa coś niedopuszczalnego. Jeżeli chodzi o ten zakaz reklamy aptek, proszę bardzo, ja już to podkreślałam też na, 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 na wielu, wielu wypowiedziach.
Bardzo proszę, niech pan prezes Kucharewicz i Naczelna Izba Aptekarska reguluje sobie konkurencję między swoimi podmiotami. Jest to jak najbardziej możliwe. Inne, inne samorządy zawodowe mają takie zapisy, kodeksy.
Kodeksy.
Na przykład, że konkurencja jest niemoralna, są
Tylko to wszystko mieści się w kodeksach etyki czy, czy w kodeksach postępowania, które są dokumentem wewnętrznym danej organizacji, a nie po pierwsze wprowadza się do, na, na poziom ustawy regulacje dotyczące konkurencji między podmiotami gospodarczymi, to, to, to jest zupełnie, zupełnie coś nie, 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 nieprawdopodobnego. A poza tym, wprowadzając to na poziom ustawy, znowu powoduje się pogwałcenie jednej z podstawowych wolności i, i swobód gospodarczych, jaką jest możliwość reklamowania się. Każdy przedsiębiorca, każdy podmiot gospodarczy z punktu widzenia prawa i konstytucji przede wszystkim ma prawo się reklamować. Jeżeli jakiś samorząd chce to ograniczyć, może to robić wewnątrz własnej organizacji, ale nie na poziomie ustawy.
Jeżeli mogę dodać do tego, co pani powiedziała, wydaje mi się, że trafiła pani w sedno problemu. Jeżeli korporacja zaczyna regulować rynek, na którym działa, to, to, to mamy początek nieszczęścia, czy to jest korporacja aptekarska, czy korporacja, nie wiem, taksówkarska, czy chociażby kancelaria notarialna, nie wiem, czy państwo, korporacja notarialna, czy państwo pamiętają tą sprawę właśnie, gdzie samorząd notarialny karał swoich członków za stosowanie niższych cen. Państwo powinno stać ponad interesami korporacyjnymi, to, to jest pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć. A druga jest taka, że to nie jest tak, że Naczelna Izba Aptekarska reprezentuje wszystkich farmaceutów czy całość środowiska.
Prezes Kucharewicz mówi, że pod tym listem y, otwartym aptekarzy podpisało się, już nie pamiętam, sześć czy siedem, cztery, cztery, cztery tysiące aptekarzy.
Cztery, cztery.
A wie pan, ile jest aptek? czternaście i pół tysiąca. W każdym pracuje trzy osoby. Proszę sobie pomnożyć liczbę tych, którzy mogliby się podpisać, gdyby chcieli.
Aptekarzy, farmaceutów w Polsce jest ponad trzydzieści tysięcy, czyli cztery tysiące to jest powiedzmy dwanaście procent. To jest pierwsza rzecz.
Ja
Po drugie chciałem powiedzieć, że ta petycja, o której mówimy, była do wypełnienia w internecie i ona była w zasadzie każdy mógł ją poprzeć, bo znam takie przykłady, że no, ludzie nawet, którzy nie popierali tego stanowiska, sobie ją poparli.
na ten temat.
To jest druga rzecz. A po drugie chciałem powiedzieć, że do naszego związku też wpływają listy z poparciem od farmaceutów, którzy mają zupełnie inne spojrzenie na tą sprawę. Natomiast wydaje mi się, że to nie powinno mieć dla państwa jako regulatora większej wagi. Powinno się kierować polityką lekową, interesem pacjentów i tym, żeby nie wprowadzać, nie, nie, nie deregulować, a czy inaczej, nie przeregulowywać rynku, bo to rodzi nieprzewidziane skutki, bo jak się sztucznie zaczyna tym rynkiem, no tak, przewidziane.
Nie no, przewidziane, bo my przewidzieliśmy wcześniej, <laughs> jakie będą konsekwencje.
Sytuację mamy w tej chwili taką, tego przeregulowania, Że rynek, który jest wolny, a mianowicie mówię tutaj o tych lekach O T C, produktach kosmetycznych, opatrunkowych, drobnym sprzęcie medycznym, który jest wolny, nie poddawany żadnej regulacji w kanałach dystrybucji, też nie podlegających żadnej regulacji typu supermarkety i drogerie, nagle w jednej aptece jest ściśle uregulowany, zabroniony pod karą pięćdziesięciu tysięcy złotych. Mamy taki skutek, uważam, że jest to prawna dyskryminacja naszego sektora i to jest efekt właśnie nieprzewidzianej tutaj polityki i uleganiu lobby korporacyjnemu.
Pan prezes.
No, no, skoro mówimy o reklamie leków, i bo tu się wydaje mi się, że nastąpiło troszkę pomieszanie zagadnień, mianowicie jest reklama apteki i reklama leku. Padły takie, mnie się wydaje, że te dwie rzeczy muszą być rozdzielone, bo lek jest szczególnym produktem i no, są regulacje unijne, które na ten temat yy, no, są, musimy tej, tych regulacji przestrzegać i, i we wszystkim musi być proporcja. Także yy, wydaje mi się, że tu jest właściwe słowo użyte przez pana prezesa Piskowskiego, że to jest przeregulowanie.
Przepisy dotyczące reklamy, które są w prawie farmaceutycznym i które wedle mojej wiedzy nie stwarzają większych problemów. Owszem, one stwarzają problemy, jeżeli ten, kto reklamuje, używa niewłaściwych, że tak powiem, zakazanych jakby form reklamy i to są tępione, że tak powiem, przez nadzór, to są sprawy, które były kierowane do policji i tak dalej. I zresztą słusznie, bo skoro reklama mówi, czego nie wolno, tak, no to, to nie wolno tego robić i koniec kropka, ale ściśle definiowanie, czego nie wolno robić, tak? Natomiast my w tej ustawie nawet nie wiemy, czego to zabrania, bo tak naprawdę nie ma definicji reklamy ani w prawie farmaceutycznym, ani w ustawie refundacyjnej.
Ustawa jest dosyć ścisła, Irenko, ona, ona jest dosyć ścisła, ona jest, została określona właśnie na tym poziomie.
I teraz, słucham? No ale w Czarku, ale nie jest powie... Nie, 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 zaraz przepraszam, jest powiedziane, co możesz reklamować, czego nie. Natomiast sensu stricto, że reklama to jest działanie mające na celu sprzedaż, która zachęca w postaci wykazania lepszej tam jakości, wartości i tak dalej, czyli tego obszaru działania tej reklamy, bo my mamy dodefiniowane, czego nie wolno, że nie wolno używać lekarzy do reklamy, żeby zwiększać, tak powiem, wartość tej, tego, tego produktu, że nie można porównywać i tam różne rzeczy. I to jest uregulowane absolutnie i do tego nikt nie ma żadnych pretensji. Natomiast to, o czym my mówimy, to dotyczy wyłącznie reklamy działalności aptek i to nie ma nic wspólnego z reklamą jako taką, z reklamą leku. I mówimy konkretnie o tym, czy apteka może poinformować swoich klientów, pacjentów, jak to zwał, że na przykład w poniedziałki od dwunastej do szesnastej prowadzi bezpłatne badanie yy, ciśnienia, że nie może, no nie może, właśnie na tym dowcip polega, że nie może.
A może czy nie może?
Nawet nie można
Nie może nic po prostu.
Zredagowany jest.
Nie może nawet napisać na drzwiach, bo też znamy ten przypadek, witamy w naszej aptece.
Główny nadzór farmaceutyczny dzisiaj jest reinkarnacją Urzędu Kontroli Prasy i Widowisk z ulicy Mysiej. Jest to Urząd Cenzury Informacji. Mamy sytuację, no, która nie może się mieścić w warunkach dwudziestego pierwszego wieku, gdzie o dowolnej, dowolną rzecz możemy w stanie wyszukać w internecie, natomiast w przypadku funkcjonowania aptek takiej informacji nie znajdziemy. Dodatkowo nie tylko jest to kwestia zakazu informowania o pracy aptek, ale odcięcia pacjentów od wszystkich tych programów, które apteki świadczyły, właśnie tych programów opieki pacjenckiej, bo dzisiaj jest to też ścigane z, z całą surowością prawa jako reklama aptek. Mamy system, w którym naprawdę doprowadzono w naszym kraju do rasizmu ekonomicznego, gdzie apteka jest traktowana jako podmiot, który został wyjęty spod prawa, które mają inne podmioty i jest gorzej traktowany.